Bezpłatna reklama na Facebooku. Czy w ogóle istnieje i jest możliwa? Jak dobrze wiesz, Facebook pobiera opłaty za działania reklamowe. To znaczy, że za każdą czynność, jaką chcesz zrobić, aby dotrzeć do swojej grupy docelowej, Facebook pobiera opłatę. Oczywiście był na to sposób kilka lat temu, natomiast teraz w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy nagrywam ten materiał, bezpłatna reklama na Facebooku po prostu nie ma racji bytu. Mark Zuckerberg i inni przedsiębiorcy pobierają za każdym razem opłaty, jeżeli chcesz wykorzystać system reklamowy Facebooka, czyli chcesz dotrzeć do stricte określonej grupy docelowej. Oczywiście możesz działać bezpłatnie na Facebooku, na przykład rozwijając swój fanpage organicznie, budując społeczność, tworząc grupy, natomiast samo w sobie emitowanie reklam na Facebooku w wersji darmowej czy też bezpłatnej jest po prostu niemożliwe.